No, co tutaj jest? Trochę artefaktów. Trochę artefaktów, artefaktów, portale. Dobra. To ja idę zebrać hajs. Świetnie. I kapitol bierzemy. Teraz już będziemy inwestowali w inne rzeczy, bo będą 4000 przychodziły. 4250. Super. Tutaj jest nieodwiedzona. <laughs> Pierwszy raz coś takiego widzę. Co to ma być? Odwiedzenie świątyni w niedzielę. <laughs> Co? Że w niedzielę odwiedziłem, to jest lepszy boost? <laughs> Tego nie znałem. Dobra, to co teraz? Jestem tymi dwoma jednostkami tutaj. Ten ma trochę wojsk, ten też ma tylko trochę. Ale trochę więcej. Najlepiej kogoś wysłać po wojska. Tego wyślę po wojska. Wiletur. Ponad 4 tam dojdziesz dopiero. Cóż. Astrologowie ogłaszają tydzień Władca Mroku. Władca Mroku przyrost plus 5. Czy gdzieś pojawili się? Nie widzę. Dobra. To teraz doświadczenie samobiorę. Tutaj znowu piekielne ogary. O! Cóż, chcą się ruszać. Dobra, teraz mogę sobie rozmieścić tak, faza taktyczna. Wysokie umiejętności taktyczne twojego bohatera pozwalają mu rozmieścić swoje wojska na określonych pozycjach przed rozpoczęciem bitwy. Super, właśnie to ja lubię. Dlatego mogę tak skupić bardziej, jak chcę, zależnie czy chcę. Teraz akurat chcę. No i przybliżyć się do wroga. Generalnie można też ustawić szyk zwarty, wtedy oni są tak blisko siebie. Jednakże często to się nie opłaca. Dobra. Rozpocznij. Największą prędkość ma. Tak? 7. Tak jak i mój. Tyle, że ten ma bazową 7. Dobra, co możemy zrobić? Nic nie możemy wyczarować. Mam 3 punkty magii dosłownie.
Coś czuję, że on mnie mocno przetrzebi, jak tak pójdę. A, mogę też wziąć coś takiego jak autowalka, ale to zazwyczaj się nie opłaca, bo autowalka trochę głupio gra, bo gra dokładnie tak jak komputer. <laughs> 4 gryfy zginęły. Czy ty? Nie, ty nie kontratakujesz zawsze. Świetnie. Okej. Strzał zbliżeniowy. Po 2 zginęły. Teraz tych 6. O, stąd chcę atakować. Też 6 mieczników. Chodźcie tak jakoś dookoła. I sobie strzelcie jednego. Wow, 8. No, to jest moc. 4 straciliśmy, 302 zabiliśmy. Christian nie może zdobywać więcej punktów doświadczenia w tej scenerii. Prawdopodobnie jednak przeniesie on swoje doświadczenie do następnej scenerii. No tak, bo tam kilku bohaterów najlepszych przenosi się. Okej, nawigacja lub mądrość. Ja wolę nawigację, skoro już ją mam. A mądrość nie wiadomo, czy w ogóle się Christianowi przyda. Hajs, hajs, hajs. Za to się zawsze przyda. I artefakt. Leprechaun oferuje ci nogi legionisty za skromną cenę 2000 sztuk złota. Czy chcesz kupić ten artefakt? A ten artefakt, będąc w aktywnym ekwipunku bohatera znajdującego się w mieście, zwiększa o 5 tygodniowy przyrost stworzeń poziomu 2 w danym mieście. Nie, dzięki. Obrażony leprechaun tupie ze złością małą nóżką i postanawia cię zignorować. <laughs> Okej. Kryształowa grota. Jeden kryształ dziennie dostarcza. I teraz lecimy tam. Albo na spotkanie z naszym typem, który będzie wracał później. Ze świeżymi jednostkami. Gryfi Bastion mogłem zrobić wtedy. Ale tam. Możesz posiadać tylko jeden kapitol! Tak, i to jest ważna informacja, w innym mieście nie mogę już, jak już jeden zbuduję. Szkoda. Okej, co tutaj ulepszyć? W zasadzie to przydałoby się wszystko.
Magazyn zasobów Gryf i Bastion na razie nie, bo on daje mi na następny tydzień, czyli za 7 dni. Magazyn zasobów. Jeden sąg drewna, jeden wóz kamieni. Tego mi nie brak. Gildia magów, drugi poziom. Nie, dobra, będę ulepszał wszystko po kolei. Tylko czy po kolei, czy od najlepszego? Od najlepszego. Dobra. Jazda, jazda. Generalnie i tak musimy to odwiedzić, ponieważ muszę ulepszyć jednostki w obydwu armiach, plus dostać nowe konie. Świeżynki. To co? Teraz klasztor. Okej. Chodź już tutaj. Tak, dostajesz świeże konie. I niestety nie będziesz mógł teraz wszystkiego ulepszyć. Znaczy wszystkiego wykupić. Ulepszyć też w zasadzie. Bo za dużo hajsu na to pójdzie. Spójrzcie, 1800, 3000. Już tutaj. Krzyżowcy. Tyle. Dobra, to w takim razie poczekam tym tu. Na pewno na tym nie stracę, że będę teraz ulepszał te jednostki. O, widać było już jakiegoś wroga. Gdzieś tu się poruszał na krawędzi widoczności. Jak widzimy, jak mamy już raz odkryte, to cały czas widzimy, co jest i co się dzieje w danym miejscu. Okej, kolejny rumak. I tak. Przydałoby się ulepszać. Ulepić wieżę gryfów. 3000 tylko. 120, co ja tutaj mogę ulepszyć jeszcze? Krzyżowców. Mogę wziąć. Nie, nie, nie. Ja myślę, że zrobię coś takiego. Zostawię tutaj te gorsze jednostki. No, tak. O, jakoś tak. I zostawię to na ulepszenie. Co mogę kupić? O, tych mogę kupić, tych tutaj jeden. Więcej, żeby było więcej tego samego. Nie stać mnie po prostu. Czy zrobiłem coś? Zrobiłem już coś. To chyba poczekam turę w takim razie. Przydałoby się pochodzić i pozbierać te skrzynki.
W zasadzie... O, tak zrobię. I zaraz po prostu Krystianem to wrócę. No, rzeczywiście, zbiera artefakty. <laughs> Wiedziałem. Dobra, 1500. W zasadzie mógłbym zostawiać doświadczenie dla tego typa, ale tam. Prędzej czy później się nauczy tego wszystkiego. Wieża łuczników teraz, czy strażnica? Wieża łuczników. Tutaj jest dwóch. Stówkę za 5000. Hu, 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 ale dwa razy atakuje. I 2-3, a nie 1-3, tak mi się zdaje, że było. Dobra. 1250. No dobra, Krystian, dajesz, dajesz. Tutaj pójdziemy. Tam wędruje. Mam nadzieję, że on zabije tych czartów. Po drodze. O, czortów. Czorciki. Okej. Złe oka. Nie wiem, czy mnie złe oczy. Staw z klejnotami. Taki chciałbym mieć. Jeden dziennie dostajemy klejnotów. Okej, co tutaj? Ulepszamy ostatnie. I następnego dnia zrobimy już Gryfi Bastion. Wtedy będziemy mieli więcej gryfów w następnej turze, w następnym tygodniu. 5. Tych ulepszę. O. Dobra, hajs, hajs potrzebny. O, zajmuję, zajmuję. Latarnia morska. Latarnia morska jest teraz pod twoją kontrolą i twoje okręty zwiększają swój zasięg. Okej. Tak, bierzemy hajs oczywiście. Targowisko nie jest mi potrzebne. Kolejne skrzyneczki. Gryf Bastion, tak jak mówiłem. Teraz porobię trochę jeszcze ludzi. Mało ich. No cóż. Jedziemy dalej. Tydzień kruka był.
I tu, i tu hajs. O, Akademia Wojskowa. Pokryty bliznami instruktor oferuje ci, iż za 1000 sztuk złota wytrenuje twoją zdolność obrony lub ataku. Mamy więcej obrony niż ataku, więc bierzemy atak. Tutaj jest jeszcze stara szopa. Tam u Krystiana nie mam lepszych koni. Szkoda. Bractwo Miecza. Nie. Magazyn nie. Gildia Magów. Ile? 1000 tylko zapłacę. Dobra. Od razu każdy odwiedzający ma te nowe czary. Dobra. Ja generalnie ciebie wyciągnę. O, balistę ci kupię. Zresztą tutaj go zostawię, żeby od razu mu się dodawali ci goście, żeby nie musiał przerzucać. 14 już. 3 mogę zrekrutować. Ale się opłaca. Się bardzo opłaca. Zanim ci zabiją jednego, to ty zabijesz go. I wcale nie będzie minusu do zadawanych obrażeń. Dobra, jeszcze sobie poczekam. 4. Przeszukujesz starą szopę i znajdujesz przydatne zasoby. Okej. Poziom trzeci. To chyba maksymalny, jaki mogę używać tą postacią. I biorę. Siarki mi brak. Będę musiał zająć odkrywkę siarki. Co tutaj mam? Chcę mieć te same jednostki skondensowane zamiast rozdrobnioną tak jakby... Znaczy, zamiast tak rozdrobnione na wiele jednostek, więc... O, dwóch czempionów jeszcze. No, fajna armia tu się robi. To jakoś tak przesunę. O. Dobra. Ci goście całkiem nieźle. Właśnie. Walczy skutecznie w bezpośrednim starciu. Czyli tyle samo zadaje uszkodzeń, co strzelając. Normalne jednostki strzelające nie zadają tych samych obrażeń. Dobra. To jest dzień drugi. Dobra, czas wyjść. Tobą pójdę. Tutaj? Do czortów? Czy nie? Tak, pójdę do czortów. A czort z tym. Myślę, że i tak zanim mnie zaatakuje tamten typ, to trochę minie czasu. Być może tutaj jest jakieś przejście przez te góry. O tu, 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 tu. Dobra.
To hajs. Uczony. Wyjechawszy z przecinki, dostrzegasz odpoczywającego po trudach podróży uczonego. Zadowolony z twojego towarzystwa, uczony chętnie przekazuje ci część swojej wiedzy. Poziom pierwszy, nauka czarów. Pozwala wymieniać bohaterom wiedzę o posiadanych zaklęciach poziomu pierwszego i drugiego. Niezłe. Tu są magogi. Magogi są całkiem niezłe. Znaczy magogi to jest jednostka drugiego poziomu z miasta zwanego Inferno, czyli tak jakby dokładnego przeciwieństwa zamku. Zamek to są anioły i tak dalej, a Inferno to są diabły. I nawet anioły i diabły mają coś takiego, że jak atakują siebie wzajemnie, to mają dwukrotne obrażenia. <laughs> I to nawzajem. Dobra, oni uciekają w popłochu. Świetnie. Będę miał odkrywkę siarki w następnej turze. Grupa czarty. Właściwie to mogę zapisać teraz. Pierwszy zapis. O. Dobra, czarty widząc potęgę twojej armii uciekają w popłochu. Nie chcę go doganiać, żadnego z nich. Tu chowańce, czyli pierwszy level właśnie z Inferno. To samo robią. Okej, będziemy mieli kolejne kamieniołomy. Co tutaj? Magazyn zasobów. Wszystkiego mamy aż w nadmiarze. Możemy nawet zrobić trzecią. Tutaj trzeciego zrekrutować. Jakiś rycerzyk Lord Hart. Powinien z psami chodzić w takim razie. Ale ma dowodzenia, ma finanse. Specjalność finanse. Czemu nie? Mogę go wziąć. Od razu go zboostuję. Dobra. I tutaj sobie go przeniosę na górę dla wygody. Książeczka też się przyda. Teraz ma on trochę więcej czarów. Trzęsienie. Uszkadza mury miasta w dwóch losowo wybranych miejscach. Zobaczycie już za jakiś czas, jak wygląda oblężenie. Dobra, co ja tobie mogę zrekrutować? Masz halabardierów, to ci zrekrutuję halabardierów. Na sam środek. Krzyżowcy, czempioni. Strzelających wezmę ci tych. Okej. Też sobie trochę poczekasz.
Dobra, jeden dziennie. Hajs, hajs. Szkoła magii! Twoja skóra aż mrowi od wypełniającej okolice magii. Jeden z akolitów oferuje się dać ci lekcję za skromne 1000 sztuk złota. Będziesz mógł powiększyć swoją wiedzę lub wzmocnić potęgę swojej mocy magicznej. To ja wolę w takim razie chyba wiedzę. Będę mógł wtedy częściej czarować. To na razie ważniejsze. Okej, reptilioni. Oni są już z... Jak się nazywała? Ach, nie pamiętam, jak to miasto się nazywało. Dobra, bierzesz kamieniołomy i zobaczymy, co tutaj jest w okolicy. O, tutaj jakieś... <laughs> Taki malutki skrawek mgły wojny. Dziwnie wygląda. O, miasto kolejne. Obserwatorium. Ze szczytu. Tak, obserwujesz. Gdzie jest wróg? Tutaj widzę kolejną tą kopalnię złota. Nie widzę wrogich żadnych bohaterów. Za to jest tutaj kolejne miasto, Mirham. Widać tylko, co tutaj jest, jakie typy. Nie widać w jakiej ilości. Chyba że mamy specjalną umiejętność, a jej nie mamy. To jest też ciekawa taktyka, jak się gra w multiplayer. Żeby brać przynajmniej po jednej jednostce ze wszystkich możliwych u ciebie w mieście, czy tam przynajmniej po jednej jednostce ze wszystkich mocnych, bo wtedy widać, że masz mocne jednostki, a nie wiadomo ile. I może się okazać, że właśnie ktoś używa takiej taktyki mylącej, tak jak ja mówię. Może się okazać, że nie. Więc ciężka sprawa. Dobra, lecimy tutaj. No, całkiem niezły garnizon, jednakże dam sobie radę. Jak widzicie, nasza katapulta od razu atakuje tutaj mury. I jeśli mamy specjalną umiejętność, to możemy sami sterować tą katapultą. Tutaj nie możemy i ona losowo razi te mury. Dobra, ty możesz wylecieć. Aha, tu jest tak, że dopóki nie rozwalimy murów, to nie możemy oczywiście przejść. A tu jest wejście. I oni mogą sobie wejść właśnie tym wejściem. Czy wyjść z garnizonu. No to będziemy niestety liczyli na początku. Ponieważ sami tylko gryfami możemy tam wlecieć. Dobra, ja podejdę tutaj. Żeby ktoś, kto będzie atakował stąd, musiał wyjść i być atakowanym dzięki temu z kilku możliwych pól. Okej. Kogo tutaj strzelić? Tych, co jest dużo.
Znacznie ich osłabiamy dzięki temu. Dobra, gryfy. Ważne, żeby was rozwalić. 12, 10. Można w zasadzie zainwestować jedną turę, żeby podejść tymi gościami. Ho, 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 ho! Z tymi krzyżowcami to sobie nie dadzą rady. Hi, od razu zostały same kości. Może jakiś czar rzucę teraz. O, i tak samo widzimy, jak ja tutaj nie mam umiejętności z balisty, to też sama balista razi, kogo chce. Dobra. Trzęsienie! Wow, szkoda mury, tak! To wygląda mi na bardzo fajną rzecz, którą możemy teraz zrobić. Odesłanie martwiaków, tutaj nie ma martwiaków. Osłabienie też jest fajne. Tutaj nie ma podane procentowo, ile to zadaje, tak jakby, no, jaki modyfikator będzie miało. Tak naprawdę to jest wyliczane jednocześnie z wiedzy i z jakichś tam modyfikatorów dodatkowych. Ciężka sprawa. Pole minowe. Tworzę w losowych miejscach na polu bitwy 4 pola minowe, widoczne tylko dla gracza i natywnych dla danego terenu oddziałów. Czyli tutaj akurat dla większości z wrogów. Każdy oddział, który wejdzie na miny, powoduje ich wybuch. Precyzja! O! Zwiększasz skuteczność walki wybranego oddziału podczas walki na odległość. Albo fortuna, szczęście wybranego oddziału. Dobra, bierzemy trzęsienie. Ledwo nadszarpnęło te mury. Fe. Okej, tutaj zostało otwarte. I cały czas jest otwarte. Ja nie bardzo kwapię się, żeby tam wchodzić. Ale chyba innego wyboru nie mam. Mam. Broń się. Ile ty masz życia? Jeszcze 62. Jak biorę broń się, to mu się zwiększa obrona i to dosyć znacznie. Dobra, klepiem tych z dużą ilością. 10 zginęło. 6 gryfów. O! Koniec z gryfami. Jazda z tymi. Cap! Ach, myślałem, że wszyscy zginą. A ten atakuje dwukrotnie, tak? No to wychodzi. Cholera, rozwalili mi 4 już. 6.
Giniecie, miecznicy. 4 zginęło. Jeszcze iluś tam zostało. Dobra, strzelam do tych. 12 zginęło i jeszcze 17 i coś. A, 12 i 17? Nie, dziwne. 17 i 11. To jakoś dziwnie się wyświetla. Wszyscy? Nie. 10. O! Podwójny atak za pomocą szczęścia. Właśnie szczęście daje ci podwójny atak, jak już wybierzesz kogoś. A morale wysokie dają ci podwójny ruch cały. Czyli też podwójny atak. Tyle, że możesz wtedy ruszyć się w dowolne miejsce. Uff, 7 mi zginęło. <laughs> A ilu zabiliśmy? Finanse lub magia ziemi. Magia ziemi, to by się przyda. Pozwala rzucać zaklęcia magii ziemi po zmniejszonych kosztach. Świetnie. I od razu kolejny level. <laughs> Pomoc. Tak, kontrola nad namiotem medyka. I dodanie 50 punktów życia pierwszemu stworzeniu. Nie mam namiotów medyka na razie. Biorę mądrość. Okej, mamy następne miasto. Sekundka.